Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Cześć, witajcie w kolejnej lekcji na kanapie. Wjeżdża świąteczny klasyk kolędowy Wśród nocnej ciszy. Jeśli w waszym domu śpiewa się kolendy, no to najprawdopodobniej od tej zwykle zaczyna się wszystko. Myślę, że jeżeli ktoś chciałby pograć na gitarze w święta, to początek przed może to jest, zresztą nie wiem, kiedy najlepiej <laughs> zagrać, kiedy jest najlepszy moment. Każdy. No chyba, że jesteście mega głodni. No ale nie, no w sumie nie wiem. Tonacja C-dur, więc będziemy potrzebowali dosłownie czterech akordów. C-dur, G-dur, A-moll, no i D-moll. Wszystko. Tutaj w tej kolendzie możemy sobie trochę urozmaicić rytmy, trochę je zmieniać, żeby też właśnie odróżnić zwrotkę od refrenu, znaczy atmosferę zwrotki, refrenu, energię w niej, albo też zróżnicować sobie kolejne śpiewane zwrotki. To już od Was zależy. Możemy sobie używać takich krótkich, nie krótkich, tylko takich rozłożonych na raty uderzeń. No i na przykład tak jak na początku. Wśród nocnej ciszy. Jasne. Możemy też uderzać skocznie już od samego początku albo w drugiej części. Dwa krótkie uderzenia na początku zwrotki. Wśród nocnej ciszy. I teraz urozmaicimy sobie jeszcze te dwa uderzenia, bo do tych dwóch uderzeń po drugim dodamy jeszcze bounce do góry. Czyli tak jakbyśmy sobie grali raz, dwa i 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 raz, dwa i. I teraz co jest ważne, mocniej akcentuję to dwa. Czyli raz, dwa i tak jakby to był taki właśnie bounce. I jeżeli grasz już tym rytmem harcerskim, dół, dół, góra, góra, dół, góra, no to zobacz, że to jest dosłownie ta pierwsza część tego znajomego już Ci rytmu. A my sobie pożyczamy pierwszą połówkę i gramy tylko tą pierwszą połową.
Zostaje nam jeszcze jedna rzecz do ogarnięcia. Te miejsca, w których nam się chwyty kondensują. Jest ich dużo, a mamy na przykład tylko 5 zgłosek do zaśpiewania. Mam na myśli te miejsca jak głos się rozchodzi, Bóg się nam rodzi. I w tych miejscach zagramy sobie kompilację akordów z tonacji C, A, D, G, A. To jest ważne, żeby sobie to przećwiczyć. Jeżeli to umiemy, to tak naprawdę umiemy już 2/3 kolędy. No to spróbujemy wszystko połączyć. Od razu pokażę wersję z tekstem, dlatego że te rytmy będą się troszeczkę zmieniać, przynajmniej ja je tutaj sobie pozmieniam. I zobaczycie, że każdy fragment kolendy będę grała tym, co zobaczyliśmy w części na temat bicia. I oczywiście zaznaczę, co tu się dzieje. No to jedziemy. Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. No i zrobione. Mamy gotową kolendę Wśród nocnej ciszy. Pewnie znowu warto przygotować się na zagranie przynajmniej kilku zwrotek. Możecie równie dobrze powiedzieć, że tylko jedną gracie i tylko jeden refren i koniec i też będzie dobrze. Powodzenia i do zobaczenia w następnej lekcji na kanapie.